Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS, a przed Wami taki króciutki, informacyjny materiał. Mam dla Was kilka ważnych informacji. Mianowicie zapewne zauważyliście już zmiany na moim kanale, jeżeli chodzi o jego szatę graficzną oraz kilka graficznych elementów nowych w trakcie moich materiałów. Oczywiście mnie to bardzo cieszy, że coś takiego jestem w stanie Wam zaoferować, a zawdzięczam to użytkownikowi Patrisowi, który zaproponował mi właśnie pomoc w tym względzie, za co mu bardzo dziękuję i mam nadzieję, że odwdzięczę mu się chociaż w ten drobny sposób, polecając jego kanał, który wygląda bardzo, bardzo ładnie. Ostatnio był bardzo zacny konkurs na jego kanale. Do wygrania był dodatek Back to Karkand do Battlefield 3, także polecam Wam ten kanał. Zajrzyjcie do niego, a być może jak macie własne kanały, to coś graficznie Wam przygotuję, chociaż nie wiem, bo no wiecie, dużo zajęć ma na pewno. Ok, przejdźmy dalej. Oprócz szaty graficznej doszły dwa nowe linki na moim kanale, do których odwiedzania częstego bardzo Was zachęcam. Mianowicie chodzi mi oczywiście o bloga, którego założyłem dokładnie wczoraj, oraz o Facebooka, którego no nie mogłem nie założyć, gdyż jest trend teraz już w sumie od dawna, że większe kanały bądź w ogóle kanały na YouTubie posiadają Facebooka. No nie uważam mojego kanału za jakiś duży, ale chciałbym, żeby moi widzowie, czyli wy i ja, żebyśmy mieli kilka miejsc, gdzie możemy się komunikować i wymieniać swoimi spostrzeżeniami i tak dalej, i tak dalej. Tak więc zapraszam Was na Facebooka, lajkujcie go. Tutaj oczywiście Facebook jest połączony z kanałem YouTube, więc jeżeli ktoś więcej czasu spędza na Facebooku, będzie wiedział, co się dzieje u mnie na kanale i na Facebooku będzie mógł obejrzeć materiały. No i oczywiście zapraszam Was na mojego nowego bloga. Mam nadzieję, że ta część mojej działalności uzupełni to, co jest na kanale YouTube. No i tutaj znajdziecie, mam nadzieję, interesujące informacje, bo będą to uzupełnienia i coś innego niż na YouTubie, ale ze świata gamingu. Także jak jesteście fanami gier, to serdecznie Was zapraszam właśnie tutaj. Znajdziecie tutaj moje takie króciutkie wpisy na różne tematy. W tym momencie mam pierwszy post i spolszczenie amatorskie do F1 2011, tak więc jeżeli gracie w tą grę to i nie macie jeszcze spolszczenia, no to wiedzcie, że już wyszło. Oczywiście nieoficjalne, ale przetestowałem, działa, tak więc polecam i zachęcam do odwiedzin mojego bloga. Tak więc w tym materiale to by było tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia.